I'm gonna take advantage that they're here and I'm gonna just start talking to people.
Skorzystam z okazji i porozmawiam z pasażerami. Po co czekać?
Why wait?
Before they get the bag? Yeah, that's a new tactic.
Zanim odbiorą bagaże?
I like it.
Tak. Nowa strategia.
Why wait?
Nie marnujmy czasu. Funkcjonariusze CBP kontrolują pasażerów, którzy przylecieli z państw karaibskich.
Right now, we're just looking for anybody who fits a certain trend.
Szukamy osób, które wpisują się w pewien schemat.
This is Kingston.
To lot z Kingston.
We know a lot of narco comes from Kingston.
Na tej trasie przemyt jest częsty.
That's a nice bag you got there. How much currency are you traveling with today?
Ile gotówki ma pan przy sobie? 2000.
2,000.
Dwa.
They like to use laptop bags, certain brand bags.
Lubią wykorzystywać torby na laptopa, konkretne marki.
Do you have anyone else traveling with
Podróżuje pan w towarzystwie?
I like to go up and down the line and talk to people, see how they respond to me.
Nie. Chcę się przekonać, jak pasażerowie zareagują, kiedy do nich podejdę.
And that's what we're doing right now. Customs. You got all your bags with you today?
Ma pan wszystkie walizki?
Sure.
Tak.
Everything. Everything. All right. You know what I'm going to do for you today?
To cały bagaż? Tak. Wie pan co?
I'm going to escort you through so you don't got to wait in line.
Pójdziemy tędy, żeby nie musiał pan czekać w kolejce.
That sounds good?
Dobrze, chodźmy.
Anytime you're All right, come on. How many days did you spend in Jamaica on this trip?
Ile czasu spędził pan na Jamajce? 6 tygodni.
All right.
Ma pan tam rodzinę?
You have family there still?
Tak.
Okay. Everything that we do is based on trends.
Szukamy pewnych schematów.
He went down solo to Jamaica.
Pasażer poleciał na Jamajkę sam, ma torbę na laptopa, a przemytnicy często ukrywają w takich torbach kokainę.
He has a laptop bag that I see, and we see from Jamaica a lot of cocaine being smuggled in laptop bags. Do you have anything to declare to me today?
Ma pan coś do oclenia? Gotówkę?
Any money? How much total cash do you carry?
Tak. Ile ma pan przy sobie pieniędzy? 15 tysięcy, sprzedałem wóz.
15,000.
15 tysięcy? Tak.
You sold a truck and you took the proceeds from that truck sale and you're declaring it now to us.
Sprzedał pan wóz i chce pan to zgłosić? Tak. Nie chcę iść siedzieć.
<laughs> He's showing a little bit of behavior.
Dziwnie się zachowywał.
He's leaning on the table. He's trying to be extra friendly.
Opierał się o blat, żartował, próbował nas przekonać, że nic się nie dzieje.
He's trying to push the fact that he's okay and he's not going to go to jail. And this man has $15,000.
Miał przy sobie 15 tysięcy dolarów, co wzbudziło nasze podejrzenia.
So that makes my suspicion go up a little bit. All right, is there any kind of receipt or any kind of document that you can show me you sold that truck with the nominee?
Ma pan jakiś dokument potwierdzający sprzedaż? Zostawiłem kwit na Jamajce.
Ah, I see.
Rozumiem. Nie wziąłem go.
Where's your currency now, sir?
Proszę wyjąć pieniądze, przeliczymy je.
We're gonna count it right here, okay?
You got hidden money?
Ma pan więcej gotówki?
Oh, there you go.
No proszę.
That's your secret stash.
Ile tam jest?
How much do you have there?
10.
10 tysięcy, w sumie 20 tysięcy.
That's 20. You got $20,000.
A mówił pan, że ma 15.
You signed for 15. You got 20. When we did our checks, it turned out to be $20,000.
Kiedy przeliczyliśmy pieniądze, okazało się, że pasażer przewozi 20 tysięcy dolarów.
We don't know where that money is coming from. It could be for nefarious purposes.
Nie wiemy, skąd się wzięły, może z przestępstw.
It could be for illicit proceeds.
Ja nie piorę pieniędzy.
You're laundering money. Well, that's what it looks like right now.
Wszystko wskazuje na to, że jest inaczej. Nie zrobiłbym czegoś takiego.
But how do you forget 5,000?
Zapomniał pan o tych 5 tysiącach?
That's not 50, that's not 500, 5,000.
To nie jest 50 dolarów, tylko 5 tysięcy. Nigdy bym tego nie zrobił.
So all the money came from selling the vehicle, right?
To pieniądze ze sprzedaży auta. Część wypłaciłem z konta.
The car sale plus you took more money out.
Sprzedaż samochodu plus pieniądze z konta. Żeby mieć więcej gotówki.
You can show me that record right now.
Proszę pokazać potwierdzenie.
Beautiful. All right. That makes sense.
Już szukam.
So this was done about a month ago?
W porządku, to się zgadza. Sam pan widzi.
All right, you show me the transaction.
To było miesiąc temu, tak?
You're a forthcoming guy. You know what? I believe you.
Widzę transakcję.
I believe you. I want you to make sure before you come into the U.S., know how much money you carry, because you know what that looks like sometimes?
Był pan z nami szczery, dlatego panu wierzę. Kiedy pan podróżuje, musi mieć pewność, ile gotówki ma przy sobie.
When you come into the country or depart the country, you have to declare the amount of money that you're in possession of.
Takie zachowanie może wydawać się podejrzane. Na granicy trzeba zgłosić przewożoną gotówkę.
Print here, sign, and date.
Podpis i data.
My job is to make sure that I give you every opportunity to declare your money, because the person might not be doing something wrong.
Chcę dać każdemu podróżnemu możliwość zgłoszenia przewożonej kwoty, bo nie każdy ma złe zamiary.
And that's my style. All right, I think we are good, man.
To wszystko, następnym razem proszę o tym pamiętać.
A little hiccup here and there, but next time you know, right?
Miłego dnia.
All right, take care.
Dziękuję.
All right.